Witam serdecznie. To znaczy, pomyślałem sobie, bo czasem jest dobrze tak, jak się trochę człowiek prześpi z, ze sprawą. Zresztą mieliśmy jeszcze ciągle sesję teatru i nie tak od razu właściwie mogłem odpowiedzieć. I teraz tak, wydaje mi się, że jednak krytyka mojej działalności, czy też niezrozumienie działalności mojego kanału przez kolegę Kacpra Przysieckiego wymaga jednak pewnej odpowiedzi. Przede wszystkim on nie rozumie mojego kanału do końca, mimo licznych rozmów ze mną, ale akurat nie na temat sensu mojego kanału to tak do końca nie mówiliśmy. Tylko częściowo, tak wszemi wobec mówiłem na tych spotkaniach naszych, że na początku, kiedy ten kanał był rozwijany, no, kanał istnieje od dwa tysiące dziewiątego roku, ale na początku to były tam różne takie podróże, Lego Armie i tak dalej. Od dwa tysiące dwunastego roku kanał jest, można powiedzieć, misyjny, to znaczy rzeczywiście mm, zaczął być moją odpowiedzią na rzeczy, których nie ma albo których jest za dużo i tak dalej. Czyli jakby jakąś bardziej świadomą politykę ma, tak, od dwa tysiące dwunastego roku. No i teraz um, są rzeczy, które kolega Kacper nie rozumie, dlatego że po prostu o nich mu nie rozmawialiśmy, i są rzeczy, których on nie rozumie, ponieważ jest konserwatystą, a więc ma mylny pogląd na temat tego, jak każdy konserwatysta, jak świat funkcjonuje. Ale to, czy to są jakby podwójna odpowiedź na krytykę, tak? Pierwsza rzecz to, to ta pierwsza kwestia, czyli na czym polega mój kanał. Otóż mój kanał polega na tym, że ja zauważyłem w tym dwa tysiące dwunastym roku, dwa tysiące trzynastym roku, to są um, takie kwestie, to są takie kwestie, że um, ja zauważyłem, później odpowiem na pytania z czatu. Ja zauważyłem, że um, jak się wklika na YouTubie Churchill, to o ile to nie jest artykuł, to o ile to nie jest obcojęzyczny materiał, to będzie głównie o tym, dlaczego Churchill był na przykład asistą, których nie był. Dlaczego Churchill nas zdradził? Nie zdradził. Nawet wymyślił operację, która się nazywała nie do pomyślenia, unthinkable, żeby nas ratować, ale Truman nie chciał, bo wiedział, że Amerykanów się nie da do nich namówić, więc nie zdradził nas.
I tak dalej. Dlaczego masoni rządzą światem? Nie rządzą. Dlatego świat jest bałaganiarski taki. Nikt nie rządzi światem. Dlatego świat jest burdlem. Dlaczego wybuchła rewolucja bolszewicka? Mikołaj drugi był tak głupim carem, to była tak głupia władza, że każdy by przejął władzę w tamtych okolicznościach. Na przykład i e, konserwatyści nie rozumieją, w tym także kolega Kacper Przysiecki, nie rozumieją, na czym polega władza i nie rozumieją, na czym polega polityka. Władza to jest praca, a polityka to też jest praca, to jest rozwiązywanie problemów. Jak my się zastanawiamy, czy PiS będzie nadal rządził Polską, to nad czym my tak naprawdę mówimy? Zwróćcie uwagę, my mówimy nad tym, my debatujemy nad tym, czy PiS się dostatecznie krząta, roz, rozwiązując problemy. Czy się wystarczająco krząta, czy to krzątanie jest mądre, czy to krzątanie jest intensywne. Jeżeli znika praca, to znika rządzenie. Nie ma, władza nie ma żadnej wielkości, władza próbuje się ubrać w mundury i tak dalej, ale to, to jest nic, nie ma czegoś takiego. Wielkością na przykład Fryderyka Wielkiego nie jest to, że on robił jakieś wojny czy coś. Wielkością jego jest to, że zauważył, że jego państwo nie będzie się mogło rozwijać, jeśli nie będzie miało Śląska, będzie podatne na zniszczenie, tak, z zewnątrz. Wielkością Fryderyka nie jest to, że on był jakoś tam mundury i armia i tak dalej. Wielkością Fryderyka jest to, że on wprowadził do Brandenburgii tartofle, no wtedy przez T, i te tartofle ludzie bali się jeść, bo myślano, że są trujące, bo są trujące, jeżeli się ich nie ugotuje, więc ludzie jedli niektórzy na surowo głupi i się truli. I on zrobił tak, on wiedział, że ludzie się będą burzyć, jak on po prostu powie jeść to. Więc zrobił pola e, z tymi kartoflami, tar, tartoflami i nie pilnował ich. Nie pilnował ich. Zobaczcie, jak inteligentnie. Ludzie mogli sobie kraść je bezkarnie, a jednocześnie mówił, jak je przyrządzić. I ludzie trochę ich kradli, po czym zaczęli normalnie je jeść i w ten sposób byli najlepiej odżywionym narodem w Europie po Holendrach. Z kraju biednego do kraju dobrze odżywionego. Wielkością, czyli wielkością Fryderyka jest to, że mimo że prowadził dyskusje filozoficzne z Wolterem i innymi, to nigdy nie odpływał, tak jak zdarzało się Wolterowi i innym. Umiał podtrzymać kontakt z tym, co jest rzeczywiście ważne.
Wielkością Romana Dmowskiego na przykład, bo Roman Dmowski jest kompletnie nierozumiany. Ludzie patrzą i tak na przykład się dziwią tej mojej imprezie, mojemu udziałowi jako liberałowi w imprezie Dmowskiej, Dmowskowej. Wielkością Dmowskiego jest to, że on zauważył, że Polacy nie myślą. Po prostu. Polacy nie myślą. I chciał, żeby Polacy zaczęli myśleć i się popierać nawzajem, tak jak to robią inne narody. To jest wielkość Dmowskiego, a nie to, czy na przykład my się zastanawiamy, czy Dmowski był antysemitą. Oczywiście, że tak. Wtedy wszyscy byli. Wszyscy wtedy byli. Zabroniono być antysemitą po drugiej wojnie światowej. Wcześniej wszyscy byli antysemitami. No bo czemu nie, nie? Jakie, jakieś bankiery tam, kogo to obchodzi. Także tak to wygląda. Więc wielkością, wielkością Dmowskiego jest nie to, że on jest konserwą, bo on nie jest konserwą. Dmowski nie jest absolutnie żadną konserwą. Dmowski jest modernistą. Dmowski jest człowiekiem, który chce budować struktury nowe umysłowe. To absolutnie nie jest żaden konserwatysta. On właśnie gardzi konserwatyzmem, on gardzi tymi wszystkimi szlachetkami, tym pozowaniem na szlachcica. On pokazuje, że władza to jest praca. Że władza to jest współpraca i praca. I koniec. I koniec. To jest wielkość Dmowskiego. Następna rzecz na przykład, na czym polega wielkość Napoleona? Na przykład. Wielkość Napoleona nie polega na wojnach, bo wojny, to prawda, że on wywołał tylko dwie z sześciu wojen z koalicją, no ale po co je wywołał te dwie, prawda? Wielkość Napoleona nie polega na, na tym, że on przechytrzył kogoś w czasie bitwy. Wielkość Napoleona polega na tym, że on jak tworzył rząd, to on wiedział, że rząd musi mieć tam ręce, nogi i tak dalej. Wielkość Napoleona nie polega na tym, że on się ogłosił cesarzem, dlatego że w osiemset czwartym się cesarzem zrobił Karol Wielki, to ten się zrobił w tysiąc osiemset czwartym. Konserwatyści będą, <gasps> o Jezu, nawiązanie do tradycji. Nie. Wielkość Napoleona polegała na tym, że on się troszkę orientował w ekonomii, troszkę się orientował, co tam kraj potrzebuje mieć i takie tam, takie tego typu rzeczy. I był kroczek do przodu niż inni. Inni monarchowie byli dosyć cieniascy. On, on był trochę wielki, nie dlatego, bo to był jednak tylko bandyta z Korsyki taki, ale mm, jego wielkość polega na tym, że otaczali inni monarchowie, no to byli dosyć głupi, tak, dookoła, dookoła jego, dookoła niego. Także to też nie jest to. Tu też nie jest to właściwe miejsce, z którego my interpretujemy Napoleona. Konserwatyści myślą, że to, że oni uważają coś za tradycyjne, sensowne, z gruntu, z tradycji, to nie znaczy nic. To nie znaczy nic na plus, nic na minus, to nic nie znaczy. Władza musi wykonywać zadania, władza musi rozwiązywać problemy, wtedy istnieje.
Jeżeli mamy Mikołaja drugiego, który jeździł od Soboru Aleksandrowa do Soboru Ciapciawowa i Soboru Soboru Ciapciawowa, jak ktoś zobaczy pamiętniki Mikołaja drugiego, to zobaczy, że ten człowiek musi stracić władzę. On nie rozumie w ogóle Rosji. Tam Rosji nie ma, tam są jakieś klasztory kolejne, czy tam kościoły, wszystko jedno. Ktoś powie, że to bardzo ważne, klasztor to klasztor, a kościół to kościół. Nie, to nie jest ważne. Miejsce modlitwowywania. Wszystko. Miejsce klepania. I teraz on się ruszał między jednym a drugim miejscem klepania. Nie znał Rosji, nie znał jej potrzeb, nie zwiększył ilość agentów ochrany, żeby na przykład wyszpiegować, jakie są te potrzeby. No, no nic, tak? Dlatego poza tym jego państwo było rasistowskie. Ono preferowało Rosjan od innych mieszkańców Rosji. Więc wszyscy inni, którzy się trochę wykształcili, będą od razu z miejsca przeciwko temu państwu. Lenin był, miał mieszaną etniczność, był nawet częściowo Tatarem i Szwedem. No i, no i co? No to wiadomo, że on jest od razu nakierowany naprzeciwko. Jeżeli Mikołaj drugi to jest tak bardzo oddzielony od y, potrzeb swojego państwa, no to wystarczy po tą władzę sięgnąć, tak? Czy się nazywasz Kiereński, czy Lenin. To jest najprostsza rzecz na świecie. Natomiast są takie problemy, które są cholernie skomplikowane i cholernie ważne i trzeba je poznać w najdrobniejszych szczegółach. Jak to się stało, że myśmy zniknęli z mapy Europy na przykład? osiemnasty wiek powinien być głównym wiekiem, którym my się zajmujemy jako Polacy, a nie jest. A nie jest. Rewolucja francuska. Jak to się stało, że ona wygląda inaczej od amerykańskiej? W osiemnastym wieku wszystkie kraje są zakładane na nowo, a jakoś tego się nie widzi. Natomiast co się dzieje w dziewiętnastym wieku? No fabryk trochę przybywa, no, które powstawały już w osiemnastym wieku. dziewiętnasty wiek jest najmniej istotnym wiekiem. Tam się nic nie dzieje. Przybywa trochę maszyn. Jakieś rewolucją tak naprawdę to była druga, pierwsza wojna światowa była rewolucją. Rewolucja bolszewicka to jest po prostu, że władza, która nie umie rządzić, zostaje zastąpiona przez coś innego. Jest to najbardziej podstawowa rzecz pod słońcem. I tyle. Natomiast, natomiast pierwsza wojna światowa to jest rewolucja. Pierwsza wojna światowa jest rewolucją. I teraz tak, więc konserwatyści nie, nie rozumieją, że władza to jest to są pomysły, że nie ma czegoś takiego jak autorytet, że nie ma czegoś takiego jak tradycja tak naprawdę. Jest to, czy umiesz rozwiązać problem, czy nie umiesz rozwiązać problem. Jeżeli ty nie umiesz, to ktoś inny będzie rozwiązywać. On może mieć inną jakąś bajkę, która go tam wspiera, ale to on będzie rozwiązywać problem.
Także jeżeli Dmowski i na przykład umiał opędzić traktat wersalski, no to umiał, umiał. Potem był kryzys, pierwszy kryzys ekonomiczny. Grabski kazał, przepisał wszystkim kurację odchudzającą zgodnie z tymi tayloryzmami i tak dalej. To nie zadziałało za bardzo. No to wiadomo, że od dwudziestego szóstego ktoś inny będzie rozwiązywał te problemy. I to jest wszystko. To jest wszystko. Nie ma nic innego. Także nie ma czegoś takiego jak władza słuszna, bo ona się kieruje tym ustrojem, czy władza niesłuszna, bo ona się kieruje tym ustrojem. W ten sposób nikt nie patrzy, w ten sposób patrzą ideolodzy. Ja też uważam, że najfajniej jest, jak rządzą liberałowie, ale jeżeli oni nie mają żadnego pomysłu, no to stracą władzę i, i tyle, no. Co ja poradzę, tak? Um, także, um, także tutaj kwestia była taka, że mój kanał miał uświadomić, co jest ważne, co nie. Słuchajcie, powiem wam, co jest. Są też rzeczy, które my uważamy za ważne, one nie są ważne. Na przykład Czechy i Węgry. Moja niechęć do Czechów i Węgrów jest wyrozumowana i ona ma na celu zniechęcić do tych krajów, ponieważ one, kult tych krajów czyni nam szkodę. Ponieważ my nie mamy nic wspólnego z nimi. My leżymy na nizinie, one w górach. My jesteśmy duzi, oni mali. Oni się pod coś podczepiają, płyną z prądem dziejów, my jesteśmy na tyle duzi, by coś wymyśleć sami. Nasza wielkość to jest albo wielkość kraju, wielkości Czechów, Czech i Węgier, ale z forsą, to wtedy można się zastanawiać, czy tu jest jakaś interakcja, czyli Holandia, Szwecja, coś takiego, ale Belgia już jest trochę za biedna, za mała. Musi być taki kraj, jeżeli my chcemy być krajem, a my haha chcemy, bo Polska zawsze tak chciała, z własnymi pomysłami, to nie możemy się wzorować na Czechach i Węgrach, bo oni nie mają własnych pomysłów. Po prostu. Są troszkę za biedni, troszkę za mali. Trzeba być albo bogatszym, czyli Holandia, Szwecja, a jeszcze lepiej być, no najlepiej to w ogóle być bogatym i wielkim, tak jak Francja i Niemcy na przykład. No ale to nie jest nasza skala. Tak? Holendrzy, Hiszpanie nie są tacy bogaci, ale jest ich troszkę mniej niż, niż Francuzów też. To jest ta nasza skala. To jest ta nasza skala. Dlatego ja odciągam uwagę Polaków od krajów, które nam nic nie dadzą, do przykładów, które nam coś dadzą. Tylko tyle i aż tyle. Chęć do lubienia Węgrów i Czechów jest wyłącznie produktem P R L-u. Wyłącznie. Kazano nam lubić się nawzajem w R W P G. Nic innego. Niektóre kraje były zbyt egzotyczne i to nie zadziałało. Szkoda w niektórych przypadkach, dlatego że na przykład Rumunia mogłaby być dla nas pewnym źródłem inspiracji. Jest trochę większa, jest trochę, ma trochę jakieś własne tradycje, takie zauważalne. To, to by było ciekawsze. No poza tym rozumiem problem Besarabii, rozumiem problem przez, bez, przez kłopot z Besarabią, rozumiem problem rosyjski, którego nie rozumieją Karpacianie. Tak? Karpacianie są generalnie do kitu dla nas jako wzorzec. Nie jest też sensowne nasze, nasza um, wokół Habsburgów obsesja. Ja rozumiem katolicyzm i rozumiem, że to gdzieś zawsze będzie świdrowało, ale Habsburgowie generalnie to są takie, to jest taki od osiemnastego wieku, to jest najważniejszy, ponieważ to jest wiek tworzenia nowych systemów opartych właśnie na umiejętnościach, na to Max Weber to nazywał, jak to było? Rządy racjonalne, tak, bo jest władza racjonalna, bo jest władza charyzmatyczna, władza tradycyjna, czyli na przykład ta pierwsza to władza Czyngis-chana jakiegoś i tak dalej, władza tradycyjna to jest właśnie Mikołaja drugiego, takie, albo innego takiego trepa, no i jest władza racjonalna, tak więc w momencie, kiedy wszystkie rządy są przesterowywane na władzę racjonalną, Habsburgowie nie mają nic do zaproponowania w tym momencie. Oni reprezentują władzę tradycyjną, czyli tą, która nie odpowiada wyzwaniom tych czasów. I Maria Teresa to jest przede wszystkim na przykład odbieranie dzieci protestantom. Niech to wybrzmi, niech to wybrzmi.